Na początek zaśpiewamy pieśń ku sercu Pana Jezusa, Najświętsze Serce Boże. Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci naszą ojczyznę, miasta i
Dobry. Proszę pana, taką wyraźną prośbę, aczkolwiek nawet prośba tutaj ze strony B O R-u.
Rozumiem.
wioski, nasze rodziny i nas samych.
Jak będziecie Państwo wystawiali znicze, w jakiejś takiej troszeczkę, mówię, takiej mniejszej, mówię, bliżej, mówię, krzyża, żeby, mówię, nie wchodziło to bardziej na deptak, żeby ktoś sobie krzywdy nie zrobił.
Serce Boże,
Dobrze, dobrze, tak,
Dobrze?
przyjdź
tak, tak zrobimy.
Dziękuję.
królestwo Twoje.
Dziękuję bardzo.
Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci naszą ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci naszą ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo
Polska, Polska, Polska! Szalala, szalala, la, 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 la.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź
Dawaj mali na miesięcznicę przyjdziemy. Będzie akcja na miesięcznicy, o!
Dzień dobry panu. Eugeniusz Sendecki, kręcę film dla Telewizji Narodowej. Proszę powiedzieć coś o miesięcznicy dziesiątego.
O miesięcznicy szykuje się dużo.
Ty, no bo miesięcznica jest dziesiątego, a dzisiaj co jest?
Dzisiaj jest yy, kwartnica.
Panowie, jak skomentujecie mecz?
Mecz? No wie pan, trudno się mówi, ale gramy dalej następny.
A pan z jakiej telewizji?
Telewizja Narodowa. Oddolna inicjatywa medialna Ruchu Narodowego.
Aha. Nic pan ma, ma pan coś wspólnego z nimi?
No, modlę się.
Tylko.
Przychodzę i się modlę. No cóż więcej możemy zrobić.
Ale T V N górą, co nie?
Szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą do piekła. Maryjo, Matko Kapłanów, módl się za nami. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Maryjo, Matko Kapłanów, módl się za nami. Dzisiejszej modlitwie będziemy
Dwadzieścia milionów.
Modlimy się też za naszą Ojczyznę, o przemianę stolicy dla rządzących, o Polską Maryja, modlimy się za Polski i naszego państwa Polskiego
Dwadzieścia milionów.
Jestem Żydem, Pamięć. Ty jeszcze nie wiesz, na co nas stać.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Edward Mizikowski. Jak jesteś zadowolony z tego remisu?
Znaczy, powinniśmy wygrać jak tradycyjnie.
Pozwolisz, że ci poprawię szalik twój biało-czerwony.
Tradycyjnie powinniśmy wygrać już trzy zero w pierwszej połowie. Tym bardziej, że oni pozwolili sobie zrobić faul, gdzie żeśmy, gdzie żeśmy... Gdzie jest krzyż? Ty, ślepy, załóż okulary. Jest. I to jest młodzież, która absolutnie nam nie przeszkadza, ponieważ y, gdzie jest krzyż, jest pozytywnym.
To znaczy zawołanie "Gdzie jest krzyż" jest nieoficjalnym zawołaniem tych mistrzostw.
Jest, tak, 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 tak. I jest pozytywnym takim zawołaniem, że młodzież jednak też się domaga powrotu tego krzyża, który został ustawiony przez, został przyniesiony przez akowców, a ustawiony przez harcerzy. A ja sobie no wracam ze stadionu Narodowego, kiedyś dziesięciolecia.
Miałeś bilet? Jak ty go zdobyłeś?
Nie, nie, nie zdobyłem. Byłem pod, bo ja tak nie lubię być...
Byli ludzie z krzyżem pod, pod stadionem, widziałeś?
Tego nie widziałem, ale spotkałem Ewę Stankiewicz, wielu innych, innych moherów i ludzi Solidarności dwa tysiące dziesięć.
I nie mieli krzyża?
Nie mieli. Być może stali od głównej bramy, ale ja tam jeszcze nie dotarłem, bo to już jednak duży.
Ewa Stankiewicz była, natomiast tam nie było krzyża przed stadionem.
Tak.
Natomiast był Janusz Zieliński z krzyżem.
Ale było spokój.
Z tego, co mi mówił, to trzeba będzie, trzeba będzie tak.
Ale to on mógł być od...
sprawdzić. Jeszcze nie mamy pełnej informacji od Janusza Zielińskiego. Pani Krystyna miała być z tym krzyżem z napisem e, Brońcie krzyża od Giewontu do Bałtyku.
No to jeżeli tak miało być, to ona na sto procent była. Bo ja jej wierzę. Jeżeli Krystyna powiedziała, że będzie, to znaczy, że Krystyna tam była. Tylko ona musiała być przy głównej bramie, a ja szedłem tutaj od drugiej strony, od ulicy, od ulicy...
No mam informację, że, że byli, że nasi ludzie byli z krzyżem przed, pała, przed a, stadionem.
Tak.
Zgodnie z tym, co opowiadaliśmy.
Tak. Dobra, na razie.